Tyle razy opowiadają, że w noc wigilijną zwierzęta mówią ludzkim językiem. Jeden z chłopców chciał koniecznie usłyszeć, co mówi jego pies. Położył się po wigilii do łóżka, ale wszystko robił, żeby nie zasnąć. Najpierw liczył raz, dwa, trzy, cztery do 56, ale się znudził, więc zaczął się szczypać. Potem wstał i chodził po pokoju jak jeż. Czujny jak żuraw. Żuraw, żeby nie zasnąć, stoi na jednej nodze, a w drugiej trzyma kamień. I wie, że gdyby się zdrzemnął, kamień upadnie i obudzi. Wreszcie doczekał się północy. Pobiegł do psa, żeby go usłyszeć. Pies naprawdę zaczął mówić ludzkim głosem. Ty łajdaku, powiedział. Dlaczego mnie ciągniesz czasami za ogon i nie zmieniasz w misce wody regularnie? Dzięki Bogu, że chłopcu się tylko to przyśniło. Usnął, bo za krótko jednak liczył, za krótko się szczypał i za krótko chodził po pokoju. No nie był czujnym żurawiem. Chyba zwierzęta nie mówią ludzkim głosem, powiedziała babcia, która wszystko wie. Ale wasz dziadek ryczy czasem jak lew, beczy jak baran, kiedy mu zginie 100 złotych. Fuka jak kot na mnie, tylko w czasie Wigilii mówi ludzkim głosem, kiedy składa życzenia i całuje mnie przy opłatku.